Hej, hej! No właśnie, chciałam się dzisiaj nagrać taki film i zadać Wam pytanie, czy myślicie, że, że dźwięk ma znaczenie w filmach?
Please don't let me down.
No, ja sobie teraz nagrywam film, siedzę w odległości około półtora metra od mojego aparatu i co? Chyba całkiem dobrze mnie słychać. Wydaje mi się, że, że nikt nie będzie miał problemu e, ze zrozumieniem mnie.
No właśnie, nie do końca tak jest. Jakość dźwięku też ma bardzo do, duże znaczenie. Wasze filmy nie mogą być nagrane tak po prostu w miarę okej. Myślę, że ważne jest to, żebyście się wyróżniali jakością, szczególnie wtedy, kiedy można to uzyskać w miarę w łatwy sposób. E, więc pamiętajcie, że filmy, które nagrywacie z mikrofonem, gdzie ten dźwięk jest dużo przyjemniejszy, no właśnie e, przyjemniej się wtedy Was słucha, brzmicie, też, brzmicie, brzmi, brzmicie troszeczkę bardziej e, profesjonalnie, co jest bardzo e, pożądane, więc dbajcie także o jakość tego Waszego wideo, o jakość dźwięku w Waszym wideo, bo to świadczy także o jakości generalnie usługi oraz produktów, jakie mm, tworzycie. Ja akurat teraz mam na sobie mikroport krawatowy. E, możecie go już dostać za około siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych. Kabelek ma sześć metrów, więc można się naprawdę daleko odsunąć. E, więc no, do, Wam do, do decyzji pozostawiam, czy nagrywać tak po prostu e, do telefonu e, albo do aparatu, czy jednak podłączyć do tego e, mikroport, aby podnieść jakość e, Waszego wideo.